Cześć, jestem neurologiem i chciałam Ci dzisiaj pokazać 4 punkty akupresurowe, dzięki którym pozbędziesz się zmęczenia, ponieważ bardzo wielu moich pacjentów z neuropatią, stwardnieniem rozsianym, chorobą Parkinsona cierpi na złe samopoczucie i tym samym spadek nastroju, a także przewlekłe zmęczenie, o którym tutaj mowa. Dotyczy to również pacjentów nowotworowych i wszystkich pacjentów przewlekle chorych. Przewlekłe zmęczenie można w łatwy sposób usunąć nie tylko za pomocą ruchu, diety, snu, ale również za pomocą akupresury. Jest kilka takich punktów, gdzie używając kciuka do masażu lub palca wskazującego przez 30 sekund, nawet 2 razy dziennie, w krótkim czasie możesz zmniejszyć, zredukować takie objawy zmęczenia. A jest to tak, punkt Yitang, który się znajduje pomiędzy brwiami. Kolejny punkt, pęcherzyk żółciowy 20, który równo jest na czubku głowy. Kolejny punkt jest to serce 7, w tym zagłębieniu tutaj poniżej nadgarstka. I kolejny punkt to jest jelito grube 4, na przedłużeniu pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym, również w tym miejscu. Spróbuj sam, a przekonasz się, że masowanie tych punktów znacznie zmniejszy u Ciebie poczucie przewlekłego zmęczenia.